Uroczysta msza święta rozpoczęła obchody Święta Plonów w gminie Ostróda. Korowód wieńców dożynkowych w asyście orkiestry dętej przeszedł ulicami Reszek, które były gospodarzem wydarzenia. Tego dnia nie zabrakło podziękowań wszystkim rolnikom za owoce ich ciężkiej pracy.
Możemy dziękować rolnikom, hodowcom koni, bydła, trzody chlewnej, pszczelarzom, hodowcom drobiu, ogrodnikom i sadownikom. Im wszystkim możemy dziękować. Dzięki temu mamy to, co mamy na naszych stołach. Najlepszy produkt, logotyp produkt polski. Jest nie tylko tutaj w kraju uznawany za najwyższej jakości marka, ale również w Europie i na całym świecie.
Na scenie zastępca wójta Grzegorz Kastrał, parlamentarzyści i samorządowcy wyróżnili najlepszych rolników gminy Ostróda. Tradycyjnie wybrano też starostów. W tym roku rola ta przypadła Renacie Ostrowskiej i Tomaszowi Gęstwickiemu.
Prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni 8 hektarów, małe gospodarstwo, produkcja roślinna.
Dzięki tej ich ciężkiej pracy mamy co jeść. I miasto, i wieś. To jest najważniejsze, że bez względu na to, jaka jest pogoda, pracować muszą. Z ich produktów jest dla nas pożywienie.
Kto tego dnia odwiedził Reszki, z pewnością nie wyszedł z pustym żołądkiem. Na pięknie udekorowanych stoiskach kół gospodyń wiejskich i sołectw uczestnicy mogli się posilić aromatycznymi daniami z lokalnych produktów.
Oczywiście szare kluchy ziemniaczane ze skwarkami i z twarogiem. Takie się kiedyś u nas jadało i do tego wracamy. Poza tym, no wszystkie tutaj mięsiwa, to jest rolada z kurczaka, pieczony schab, pieczona karkóweczka, swojskie wyroby.
Są to wyroby wszystko nasze, to są z naszych ogródków, nasze przetwory. Mamy czarninkę, kluski mamy zrobione, mamy wędlinę swojską, pasztety zrobione z kalafiorem, z marchewką, z brokułami, z warzywami ogólnie z ogródka, które teraz w tym okresie zbieramy.
Z myślą o całych rodzinach przygotowano szereg atrakcji. Były zabawy na dmuchańcach, konkursy oraz występy artystyczne. Chętni sołtysi mogli też spróbować swoich sił w nietypowej dyscyplinie – rzucie beretem.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.